Doda mówi stop nie z powodu braku serca, ale dlatego, że jej psychika nie wytrzymała. Doda w pewnym momencie powiedziała stop i nie był to gest pod publiczkę ani chwilowy impuls. To była decyzja wynikająca z psychicznego wyczerpania, które narastało od tygodni. Jeszcze niedawno stała na pierwszej linii frontu walki o los zwierząt przebywających w schroniskach. Dziś otwarcie przyznaje, że dalej już nie może, bo płaci za to zbyt wysoką cenę. Jej wyznanie wywołało poruszenie, bo po raz kolejny pokazało, jak cienka jest granica między pomocą a całkowitym wypaleniem. Na początku stycznia, gdy Polskę sparaliżowały silne mrozy, Doda bez wahania ruszyła do działania. Finansowała zakup bud, pomagała w ich docieplaniu i głośno apelowała o adopcję psów ze schronisk. Z czasem jej zaangażowanie zaczęło odsłaniać znacznie mroczniejszy obraz rzeczywistości. Na jaw wychodziły dramatyczne informacje o zaniedbaniach, o zwierzętach przetrzymywanych w warunkach zagrażających ich zdrowiu i życiu. To nie były pojedyncze incydenty, ale systemowy problem, który uderzył w nią z pełną siłą. Artystka nagłośniła nieprawidłowości w schronisku w Bytomiu, a następnie udała się do ośrodka Happy Dog w Sobolewie. Tam sytuacja okazała się jeszcze bardziej niepokojąca. Właściciel placówki, Marian D., usłyszał zarzuty dotyczące znęcania się nad zwierzętami, a choć sprawa nie doczekała się jeszcze prawomocnego wyroku, ostatecznie doprowadzono do zamknięcia tego miejsca. Dla wielu był to dowód skuteczności działań Dody, dla niej samej kolejny ciężar, który coraz mocniej odbijał się na jej psychice. W najnowszym nagraniu piosenkarka przyznała, że jest skrajnie wyczerpana. Dzisiaj spałam 3 godziny. To jest już tydzień, odkąd prawie w ogóle nie śpię, wyznała. Obrazy i informacje związane z patoschroniskami, które docierały do niej każdego dnia, dosłownie ją poturbowały. Nie próbowała niczego upiększać ani łagodzić. Mówiła wprost, że najnormalniej w świecie nie daje już sobie z tym rady. Szczególnie mocno wybrzmiało jej wyznanie dotyczące zdrowia psychicznego. Doda otwarcie przyznała, że zmaga się z nerwicą lękową nabytą przez lata funkcjonowania w showbiznesie, która uaktywnia się w sytuacjach permanentnego stresu. Jak podkreśliła, to właśnie ten moment, w którym musi postawić granice, zanim konsekwencje okażą się katastrofalne. Najbliżsi od dawna pytali ją, gdzie jest limit i kiedy powie sobie dość. Sama przyznała, że obiecała sobie, iż jeśli uda się zamknąć choć 2 patoschroniska, pozwoli sobie się zatrzymać. Ten cel został osiągnięty. Na jej decyzję wpłynął również hejt, który spadł na osoby zaangażowane w pomoc zwierzętom. Doda nie ukrywała, że fala agresywnych komentarzy była dla niej psychicznie nie do zniesienia. Przyznała, że jest zbyt emocjonalna, by bez szkody dla siebie funkcjonować w tak toksycznej atmosferze.
W pewnym momencie zrozumiała, że dalsze zagłębianie się w ten temat tylko pogłębi jej stan i doprowadzi ją do całkowitego załamania. W opisie nagrania artystka napisała: teraz wasza kolej do dzieła, ja muszę powiedzieć stop, ale zostaję na warcie i wspieram tych, co mnie potrzebują. Jej słowa jasno pokazują, że nie odwraca się plecami do sprawy. Przekazuje pałeczkę dalej, licząc, że poruszona społeczność nie porzuci walki o dobrostan zwierząt. Co ważne, decyzja Dody nie oznacza całkowitego zakończenia pomocy. Tego samego dnia, 25 stycznia, pojawiła się w schronisku Zielone Pole, gdzie pomagała w ocieplaniu bud i dowiozła niezbędne rzeczy. To symboliczny, ale wymowny gest, który pokazuje, że nawet mówiąc o stop, nie potrafi pozostać obojętna. Historia tej akcji to opowieść o granicach ludzkiej wytrzymałości. O tym, że pomaganie, nawet najszlachetniejsze, może prowadzić do wypalenia, jeśli zabraknie troski o własne zdrowie. Doda uruchomiła lawinę, ujawniła patologię i doprowadziła do realnych zmian. Teraz robi krok w tył, by nie zniszczyć samej siebie, zostawiając po sobie jasny przekaz. Zwierzęta nadal potrzebują pomocy, ale nikt nie powinien płacić za to własnym zdrowiem psychicznym.